siedemnastego września dwa tysiące dziewiątego roku prezydent Obama dokonał słynnego resetu, to znaczy wycofał, można powiedzieć, Stany Zjednoczone z aktywnej polityki w tej części Europy, zostawiając, że tak powiem, wolną przestrzeń do wypełnienia przez strategicznych partnerów ówczesnych, czyli Niemcy i Rosję. W tak zwanym międzyczasie doszło do katastrofy w Smoleńsku, którą obóz Jarosława Kaczyńskiego obwinia czekistę Putina, chociaż raz go obwinia, raz go nie obwinia. Tam <laughs> Jarosław Kaczyński sam chyba nie jest do końca pewny, czy ma wierzyć do końca, czy ma wierzyć w ten zamach ze strony Putina, czy nie. Jeśli o mnie chodzi, to ja, ponieważ trochę mam informacji na temat, w jaki sposób powstała i pracowała ta komisja kierowana przez Antoniego Macierewicza, to ja w żaden zamach nie wierzę.